Na sprzedaż wyjątkowe mieszkanie o powierzchni sto osiemnaście i pół metrów kwadratowych w samym sercu Gliwic, przy ulicy Dworcowej, zaledwie czterysta metrów od rynku. W mieszkaniu znajdziesz dwie komfortowe sypialnie, w tym jedną z praktyczną garderobą, przestronny salon idealny do wypoczynku, funkcjonalną kuchnię, łazienkę oraz dodatkowy gabinet do pracy lub nauki. Wysokie, przestronne wnętrza dają poczucie swobody i wyjątkowego komfortu, tworząc niepowtarzalny klimat całego mieszkania. Artystyczne wyczucie stylu przyciąga uwagę. Drewniane podłogi wprowadzają ciepło, a stylizowane meble podkreślają charakter tej przestrzeni. Do tego doskonała lokalizacja, blisko sklepy, restauracje, szkoły i uczelnie. To idealne połączenie życia w centrum miasta z przestrzenią, komfortem i ponadczasowym stylem. Zadzwoń i umów się na prezentację. Marcelina Pazgan.